Miesiąc bez internetu, dzień dwudziesty trzeci. Zaczyna mi być naprawdę smutno, że już powoli cały ten miesiąc zmierza do końca, ponieważ yy, naprawdę był on ciekawym przeżyciem. I tak jak już niejednokrotnie mówiłem, zamierzam wyciągnąć z niego wnioski na dłuższy czas. Dzisiaj uczyniłem kolejne kroki na drodze ku ulepszeniu swojego życia. Tak jak wczoraj byłem u dentysty, dzisiaj poszedłem na badanie krwi i zaznaczyłem w ogóle strasznie dużo różnych mikroelementów i różnych rzeczy, które można mieć wyregulowane w organizmie po to, żeby mieć świadomość wszystkich nieścisłości, które można następnie nadrobić. Wracając stamtąd pojechałem do Urzędu Miasta, żeby załatwić coś firmowego i akurat tam mnie uderzyło, że urzędy, przynajmniej w Krakowie, bardzo idą w stronę internetu i cały czas jakby idzie ta progresja, żeby jak najwięcej rzeczy można było załatwiać bez wychodzenia z domu. I to jest akurat jak najbardziej dobry kierunek, prawda? Tak, tak jak w wielu aspektach życia przez ten miesiąc szukam ucieczki od internetu, to w przypadku załatwiania spraw urzędowych internet wydaje mi się naprawdę zbawienny, ponieważ nienawidzę chodzić po urzędach. No i wracając przez Kraków, zrobiłem ciekawą rzecz, mianowicie szedłem sobie ulicą, e, najpierw to była e, przez rynek, potem przez ulicę Szewską, potem przez Karmelicką, potem przez Królewską i założyłem sobie, że wejdę do wszystkich ciekawych miejsc, e, do których normalnie bym nie wszedł, tak, że będę się rozglądać i patrzeć co, tu, patrzeć co tutaj jest, żeby jakby na nowo odkryć własne miasto. I okazało się, że zauważyłem kilka naprawdę niezłych rzeczy, jak na przykład bardzo taką apetycznie pachnącą palarnię kawy, jakieś tam różne sklepy z jakimiś ciekawymi rzeczami. Wchodziłem do tych sklepów i pytałem się sprzedawców o jakieś rzeczy związane z ich produktami i doskonale się przy tym bawiłem. Normalnie na tyle polegam na internecie w dokonywaniu różnorakich zakupów, że wszystko mi się kojarzy z, z researchem internetowym, że jak chcesz kupić sobie niepaloną kawę, żeby ją palić samodzielnie w domu, to sprawdzasz w Google, jak to, jak to się tam robi, prawda, i co trzeba kupić, a nie pytasz panią sprzedawczynią. Więc dzisiaj poszedłem w tę drugą stronę i muszę przyznać, że fajny Fajne <laughs> przeżycie, znaczy, och, problemy pierwszego świata, tak? Wow, odkryłem na nowo wyjście na miasto i nie sprawdzanie Facebooka i nie sprawdzanie Foursquare'a, gdzie w pobliżu są ciekawe miejscówki, tylko odkryłem otwieranie oczu. Niesamowite po prostu. Puenta z tego jest jednak bardzo prosta i taka, że y, nawet w naszym bezpośrednim otoczeniu, miejsca, w którym mieszkamy, ja przecież całe życie, dwadzieścia już siedem lat ponad spędziłem w Krakowie, nawet w takim otoczeniu jest mnóstwo miejsc, których nie znamy i czasem e, warto się rozejrzeć i je sobie obejrzeć i zastanowić się, na co mogłyby nam się przydać. Z tą refleksją zostawiam was dzisiaj i zapraszam na jutro, na kolejny dzień bez internetu. Na razie.